Siema majstry, witam Was w nowym odcinku Chińskie zamówienia. Kolejny odcinek, dawno nie było właśnie takiego filmiku, więc tutaj korzystając z okazji, z czegoś co mogę Wam pokazać, zaprezentuję Wam sportowe klameczki do Yamahy Y Z F R sto dwadzieścia pięć. Oczywiście aluminiowe, więc tutaj coś o nich Wam opowiem. Tym razem zamówienie kupione zostało na AliExpress. Koszt około sto czterdzieści do stu pięćdziesięciu złotych. W zestawie macie dwa obciążniki na kierownicę, prawa i lewa strona. Jest to Barracuda. Obciążniki tak samo wykonane C N C, dodatki gumowe, te, które wchodzą w kierownicę. W kolejności razem w zestawie mamy dwie manetki, lewa manetka Barracudy wykonane C N C plus dodatki gumowe i kolejna manetka, czyli prawa manetka rolgazu, tak samo C N C. Tutaj macie mocowanie na linkę od gazu. Do tej manetki w zestawie macie trzy mocowania, różne do wyboru. Jest coś takiego, w kolejności jest coś takiego i coś takiego. W sumie to jest chyba to samo. Nie, to jest inne, dobra. Macie właśnie takie coś. No ja wam to oczywiście pokażę. To można założyć na te ząbki. Tu się ma wszystko zazębić, tak żeby to wszystko współgrało, nie ruszało się i było stabilne. Tak żeby można było dodawać gazu bez żadnych tutaj problemów. W kolejności przejdźmy do klamek, czyli najważniejszych rzeczy. Więc mamy dwie klamki, tak samo klamka sprzęgła plus klamka hamulca. Czyli to jest coś takiego, już Wam mówię, jak to wygląda. Tak, ta klamka to jest klamka sprzęgła. Poznajemy ją po tym, że tutaj mamy otwór na linkę od sprzęgła. Ta klamka idzie tak i tutaj klamka hamulca przedniego idzie tak. Dodatkowo mamy regulację na klamkach od jeden do sześciu.
Czyli regulujemy sobie po prostu ustawienie klamki. Czy klamka ma być bliżej manetki, czy dalej, to sobie tym ustawiamy. Po prostu im większa liczba, tym jest bardziej klameczka odstawiona od manetki. Dodatkowo mamy łamane klamki do góry. Klamka sprzęgła również się łamie do góry. Czyli coś takiego możemy to ustawić do kierownicy, jak tam komu pasuje. I dodatkowo możemy je wydłużyć. Możemy je wydłużyć, jak, jak nam tylko pasuje. One są dłuższe, możemy je tak samo skrócić, zakontrować śrubką. Tak to wszystko zostaje. Elementy wizualne, czyli dodatkowo dedykowane są te klameczki do właśnie Yamahy R sto dwadzieścia pięć, co mamy tutaj pokazane na tych manetkach. Jest wszystko podpisane, czyli jest fachowo do tego modelu zrobione. Czyli tak samo nie byle co. Tak to to wygląda. Dwa ciężarki, dwie manetki i oczywiście dwie klameczki. Tak to wygląda cenowo. W granicach oscyluje od stu trzydziestu do stu pięćdziesięciu złotych, zależy na jaką aukcję trafimy. Dodatkowo czekamy na paczkę około dwóch, trzech tygodni. Tak właśnie paczuszka do mnie dotarła. Co więcej Wam o nich opowiem, to już jak zamontuję. Niestety klameczki się w przeciwną stronę nie składają. Jest tylko na sprężynce tutaj zrobione. Tak jak to widać, tylko one się lekko uginają. A tak to resztę Wam będę musiał opowiedzieć, jak, jak je zamontuję. Oczywiście filmik z montażu tych manetek, klameczek i ciężarków na kierownicę będzie na pewno nagrany, więc polecam obserwować kanał. Link do tego ogłoszenia macie w opisie filmu. I tak to wygląda. Tutaj ciężarki się wsadza w manetkę, przykręca się śrubką tam do tych wszystkich tych. Zobaczymy zresztą, jak ten montaż będzie wyglądał, bo jeszcze nie wiem, nie rozkręcałem tam tych manetek, kierownicy, ciężarków, więc nie wiem. Wszystko się okaże w swoim czasie, jak to będę montował, także obserwujcie kanał, żeby być na bieżąco. I oczywiście nie przedłużam Wam tutaj już. Co dalej? Myślę, że się filmik Wam podobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapę w górę. Jeżeli zamówię coś bardziej takiego konkretnego z Chin, będę nagrywał kolejne filmy właśnie z chiń-, z chińskich zamówień, tak żeby było to pokazane na filmach, jak to wszystko jest zrobione i wykonane. Dobra, ja już Was tutaj nie zanudzam. Trzymajcie się, do następnego razu.